Pani wspomniała właśnie o tych dziennikarzach pracujących w telewizji polskiej. Co pani o nich sądzi? Jak oni powinni skończyć?
No, przede wszystkim powinni mieć odrobinę honoru i powiedzieć do widzenia, dziękuję i przepraszam. Dlatego, że uważam, że ten czas się skończył. Jeśli ktoś służy za tubę danej partii, no to musi razem z tą partią odejść.
Czyli Danuta Holecka, odchodząc właśnie teraz z telewizji polskiej, tak prawdopodobnie za chwilę nastąpi, dobrze zrobiła.
No, bardzo dobrze, no bardzo dobrze, życzymy miłych wakacji.
Jaka kariera czeka właśnie panią Holecką, jak pani sobie myśli?
A ja sobie o niej w ogóle nie myślę, <laughs> bo nie zaprzątam sobie głowy bzdurami. Ja myślę do przodu, ja raczej myślę o swojej przyszłości, nie o pani Holeckiej.
O, to może w takim razie, czy panią ponownie zobaczymy na ekranach telewizji polskiej?
No ja mam nadzieję, ja mam taką nadzieję i bardzo bym chciała zaistnieć, niekoniecznie nawet w kwestii prowadzącej, może nawet zarządzającej, bo jednak 35 lat spędziłam w tej stacji i mam dużą wiedzę. No ale to zobaczymy, jak się losy potoczą. Na razie to jest mój dreams, to jest taka moja lista marzeń na przyszły rok i to pod numerem 1. <laughs>
Żeby dostać ponownie, że tak powiem...
Bardzo bym chciała, tak. Ja nie ukrywam, że bym bardzo chciała, bo jednak moja twarz jest związana z telewizją publiczną, bo pracowałam, mogę powiedzieć, tam prawie od dziecka, czyli zaraz zaczęłam swoją pracę po studiach. Zaczynałam, jak wszyscy wiecie, od fitnessu, potem prowadziłam swoje autorskie programy Sztuka Życia z gwiazdami na temat właśnie zdrowego podejścia do życia. Teraz myślę, że ja zawsze dojrzewam ze swoimi projektami, że teraz dużo mogę zrobić dla dojrzałych i wspaniałych, tak ja nazywam tą dojrzałą część publiczności i mam nadzieję, że mi się to uda zrobić, bo w końcu jest to telewizja misyjna i że w końcu nikt nie będzie przeszkadzał w pracy, bo to było takie śmieszne, że ja dawałam właściwie program za darmo, muszę wam powiedzieć, że tak zwane 100 czy chyba 200 zł, bo byłam producentem swoich programów. Sama przygotowałam tą oprawę sponsorską, wiesz, co tydzień jeszcze telewizja dostawała za darmo kupę pieniędzy z racji emisji tego mojego programu. No ale PiS wolał wydać na swoje gwiazdy, którym ufał, niż po prostu na ludzi, którzy są ludźmi czynu, bo ja mam wrażenie, że pewnych drzew się nie przesadza tylko dlatego, bo nie, prawda, bo mi się ktoś nie podoba, że trzeba szanować profesjonalizm i na taki szacunek liczę, że ci ludzie, którzy w tej chwili są w rządzie, ja myślę, że są naprawdę ludzie kultury dzisiaj, naprawdę wszystkich, których słuchałam, I pana Kosiniaka-Kamysza, zresztą z którym miałam kiedyś okazję pracować, jak był jeszcze ministrem pracy, no to jest niesamowity też bardzo fajny człowiek. Także no, nasz marszałek Sejmu, który pobija rekordy oglądalności, który nareszcie wziął w garść wszystkich facetów, nie powiem, że za wiecie co, i w końcu jak gdyby wprowadził porządek. Nie, no to w ogóle jest jak gdyby inna bajka. No, nareszcie mam nadzieję, mam wrażenie, że będziemy żyć w innej kulturze.